Nazywam się Andrzej Twarowski. Pomagam łatwiej, szybciej i drożej sprzedawać swoje produkty i usługi. Na co dzień prowadzę licencjonowane centrum szkoleniowe firmy Sandler Training. Wskaźnik ogólnego klimatu koniunktury w przetwórstwie przemysłowym wzrósł nieznacznie w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w porównaniu do lutego tego samego roku. Według badania przeprowadzonego przez Główny Urząd Statystyczny aż siedemdziesiąt trzy procent firm przemysłowych wskazuje brak lub nieznaczny wpływ pandemii koronawirusa na działalność firmy. Z uwagi na charakter pracy jedynie dziewięć przecinek dwa procent pracowników w firmach przemysłowych pracuje zdalnie. W ostatnich trzech miesiącach, grudzień, styczeń i luty, firmy przemysłowe wskazywały na następujące negatywne skutki pandemii koronawirusa. Pierwszy, e, pierwszy skutek, czterdzieści procent, to był spadek sprzedaży, czterdzieści siedem procent wzrost kosztów, e, a ponad czterdzieści procent zmiany w łańcuchu dostaw. Jak te wyzwania wpływają na firmę, która oferuje i sprzedaje swoje produkty i usługi właśnie do branży przemysłowej? Jak aktualnie są prowadzone rozmowy z klientami z tego sektora? Czy łatwo jest się umówić na spotkanie wideo z nowym klientem? Do dzisiejszego programu zaprosiłem Przemysława Rożka, prezesa zarządu z firmy Stigo. E, witam Cię serdecznie, Przemku, bardzo dziękuję za skorzystanie z mojego zaproszenia.
Witaj, Andrzeju.
E, tak jak wskazywałem, no, można na bazie danych z raportu G U S-u wskazywać, że sektor przemysłowy no, nie tak bardzo odniósł skutki pandemii koronawirusa. Wy głównie do tego sektora sprzedajecie. Tak się zastanawiam, biorąc pod uwagę ten już rok pandemiczny, jakbyś, jakbyś ten ocenił rok z waszej perspektywy? Jak wam idzie, jakie wy e, e, odnieśliście skutki, jakbyś mógł w, w kilku słowach przedstawić waszą sytuację?
W kilku słowach będzie ciężko. <laughs> Ja bym ten okres podzielił na takie dwa segmenty. Na pewno marzec i wrzesień ubiegłego roku. Przy tym dość silnym wyhamowaniu całej branży przemysłowej, przy tej pierwszej fali pandemii była ogromna niepewność wśród tych firm produkcyjnych, co zrobić, jak dalej inwestować, nie inwestować. Praktycznie z naszej perspektywy kończyliśmy projekty zakontraktowane i nie było w ogóle nowych tematów na rynku. I tak naprawdę z tego co pamiętam, dopiero od połowy września czy też początek października nastąpiło takie troszkę odkorkowanie inwestycji. Firmy jednak stwierdziły, że dalej nie mogą być w takim stanie zawieszenia jakby bez inwestycji i dopiero rozpoczynały nowe z nami rozmowy, nowe nakłady, budżety się pojawiały, nowe pomysły. I faktycznie końcówka tamtego roku, no i początek tego jest takim trendem wzrostowym. Są ciekawe projekty, większe wyzwania, też firmy na nowo się pokładały w tej nowej sytuacji pandemicznej. Tak jak powiedziałeś, sporo firm przechodzi też na zdalną pracę, gdzie wcześniej w ogóle do tego nie były przygotowane i mentalnie, i pod kątem infrastruktury. Dopiero teraz tak naprawdę widać, że podnosimy się jako firmy w ogóle produkcyjne, wdrożeniowe na, na wyższy poziom informatyzacji.
To ciekawe, bo ja pamiętam, jak moje główne obawy wtedy w marcu i w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku to było właśnie pozyskanie w ogóle nowego biznesu. Miałem też kilka projektów toczących się, ale moją główną obawą to było to, czy w ogóle ten nowy biznes będzie. Tak się zastanawiam, no, bo mówisz, że dopiero we wrześniu budżety, czy też chęć inwestycyjna się odblokowała. Zastanawiam się, jak, jak, te, jak te pół roku od, od marca do września sprzedażowo wyglądało. Czy to jest tak, że nic nie robiliście sprzedażowo, czy pomimo trudności podejmowali, podejmowaliście działania? Jeśli tak, to jakie one, jak one wyglądały?
To znaczy ten okres to było tak naprawdę, tak jak powiedziałem, kończenie bieżących projektów, kontraktów. Gro rzeczy położyliśmy na utrzymanie serwisowe naszych klientów, którzy mieli swoje kontrakty, gdzieś się kończyli, potrzebowali wsparcia takiej firmy jak, jak nasza. I w sumie chyba dość bogatej bazy naszych klientów, dość duże nasze portfolio, bardzo szerokie i produktów, i odbiorców, pozwoliło nam na to, że przeszliśmy w miarę, porównując do innych firm, rozsądnie ten, ten okres. Także to chyba to skutkowało, że nie stoimy na jednej nodze tak naprawdę biznesowo, tylko na kilku produktach docelowych po prostu dla klientów.
To warto wspomnieć, sprzedajecie zarówno maszyny, jak i sprzedajecie oprogramowanie. Jakbyś to w dwóch słowach mógł powiedzieć.
Tak, dokładnie, dokładnie. Tak już od lat mamy taką ideę, że nie stoi się na jednej nodze, bo biznes na jednej nodze niestety bardzo szybko potrafi upaść. Właśnie skończy się koniunktura i, i zaczyna się problem, więc od lat prowadzimy tak naszą firmę tutaj ze wspólnikami, że podzieliliśmy sobie na oprogramowanie dla branży przemysłowej, też różne, i sprzęt też dla branży produkcyjnej. Także dzięki temu, zresztą to widzimy, że raz jedne tematy mają większą popularność, w innych czasach drugie tematy. Na przykład branża maszynowa mimo woli dość rozsądnie stała w tym okresie tego pierwszego lockdownu. Mimo woli firmy kupowały sprzęt, może troszkę mniej, ale tam ruch był na sprzedaży.
Okej, okej. A jak w chwili obecnej wygląda kontakt w ogóle z klientem przemysłowym, czy, czy ten proces? Jak to jest? Klienci y, chętnie się spotykają u siebie w siedzibach, czy raczej niechętnie? Jakbyś mógł tutaj naszym widzom przybliżyć taką codzienną waszą rzeczywistość sprzedażową?
Znaczy, no w tym momencie dużo firm się przełamało w ogóle do tej formuły online. Przed marcem ubiegłego roku gro tematów niestety trzeba było pojechać na miejsce, wszystko zobaczyć. Była duża niechęć do tych kontaktów cyfrowych. Sytuacja wymusiła, że trzeba było przejść na te zdalne kontakty. Gro firm dopiero tak naprawdę unowocześniło swoją infrastrukturę sprzętową, czyli serwery, dobry internet, szybki, stabilny. I w tym momencie widzimy dużą poprawę w tym obszarze. Zdecydowanie mniej jeździmy, możemy więcej czasu spędzić na właśnie konsultacjach, kontaktach w wersji online, na szkoleniach, również na realizacji wdrożeń też w wersji online. No, aczkolwiek jest grupa firm, która dalej uważa, że spotkania na żywo, na miejscu jednak są zdecydowanie lepszym rozwiązaniem.
Wspominałeś też, że zdarzyło wam się uruchamiać nową maszynę produkcyjną w formie zdalnej. Jakbyś mógł tu w dwóch, w dwóch słowach powiedzieć, jak to, jak to wyglądało? Gdzieś, nie, nie wiem, mieliście, cały czas byliście w kontakcie wideo z tym osobą po stronie klienta?
Znaczy może nie aż tak, że wideo, ale jak to było? No na pewno z drżeniem serca, bo to są dość drogie <laughs> maszyny, bardzo wymagające. No aczkolwiek moja kadra ma dość duże również doświadczenie, więc jeżeli mamy fajnego partnera biznesowego po drugiej stronie, także idzie to bardzo płynnie. Wiadomo, trzeba pewnego zaufania, że to, co nam przekazuje, to jest dokładnie to, co widzi, nie ma tam własnej interpretacji. No ale gro takich uruchomień w przeciągu tej pierwszej, drugiej fali pandemii tak żeśmy realizowali mimo woli, także żeby jednak klientowi pomóc, go, dobrze go obsłużyć, tak żeby nie musiał czekać na nasz przyjazd ileś tam tygodni, nie móc realizować, nie, nie móc realizować swojej produkcji na nowej maszynie.
Okej. Okay. A jakie działania i jakimi metodami w chwili obecnej się posługujecie, żeby skontaktować się z nowymi klientami? Czy, czyli co robicie, żeby faktycznie te nowe tematy aktualnie pozyskiwać?
Tak naprawdę to jest w tym momencie przejście tylko na wersję online marketingu. Praktycznie nie ma w ogóle eventów branżowych, wszystkie targi są pozamykane, nie ma żadnych seminariów, spotkań, konferencji, także wszystko w wersji online. Sami organizujemy liczne webinaria dla naszych klientów, potencjalnych klientów. Bardzo duży nacisk kładziemy tak naprawdę na bycie łatwo znalezionym w wersji online przez portale branżowe, przez nasze, nasze strony. No i też trochę żeśmy się zaczęli specjalizować w takich rozwiązaniach bardzo mocno wymagających, dedykowanych, mocno kustomizowanych pod klienta. No i dzięki temu też gdzieś mamy fajną, dobrą opinię wśród naszych partnerów biznesowych, też jesteśmy polecani w tym zakresie ostatnio bardzo często.
Czyli po prostu duża ekspozycja, łatwość znalezienia, ale też wybraliście określoną specjalizację, e, która pozwala, tak. pozwala e, wybrać. E, Przemku, a jeszcze chciałbym jeden ostatni taki wątek z tobą mm, e, poruszyć, no bo w dużej mierze wasza kadra sprzedażowa to są inżynierowie, prawda? E, e, I ja dosyć często tak z przymrużeniem oka, pół żartem, pół serio, e, mówię, kto komu na, na wykładach, na przykład na Politechnice czy na A G H, e, jakiś profesor mówił, słuchajcie, jak pójdziecie do biznesu i będziecie inżynierem, to być może będziecie musieli sprzedawać swoje usługi. Inaczej mówiąc, wielu inżynierów no, podchodzi z rezerwą do, do roli sprzedażowej. Powiedz mi, jak, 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 jak wy sobie z tym radzicie, jak twoi ludzie podchodzą tak naprawdę do, do tych aspektów?
Jak podchodzą, e, też z niechęcią jeszcze słyszą słowo sprzedaż. Bardziej my to uważamy, że to jest inżynier wsparcia technicznego. To dość <laughs> ładnie brzmi. Efekt jest taki sam, ale bardziej w formie to jest doradztwa, analizy procesu klienta, doradztwa w zakresie doboru komponentów, tak żeby to bardziej była sprzedaż procesowa niż tylko tu jest produkt i proszę kupić ten produkt, będzie pan zadowolony.
Okej, inżynier wsparcia technicznego. To kolejny znalazłem substytut. Przemku, czas niestety dobiega końca.
Tak.
Bardzo ci dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Dziękuję ci za ciekawą rozmowę. Pozdrawiam cię serdecznie. Do widzenia, do zobaczenia.
Dziękuję, do widzenia.
A Państwa serdecznie zapraszam do oglądania kolejnych odcinków serii Polubić Sprzedaż oraz jeśli chcielibyście poznać bliżej moje podejście, zobaczyć, w jaki sposób jestem w stanie pomóc sprzedawać łatwiej, szybciej, drożej, to zapraszam na stronę w w w kropka t p s i sandler kropka com łamane przez Andrzej Twarowski. Pozdrawiam serdecznie.